Zabrakło w tych pierwszych powołaniach kilku nazwisk, do których jesteśmy od lat przyzwyczajeni z różnych przyczyn. Z Grzegorzem Krychowiakiem wiedzieliśmy, że go nie będzie. Roberta Lewandowskiego wykluczył uraz. Zaskoczeniem na pewno pominięcie Jana Bednarka, którego powoływał każdy poprzedni selekcjoner, ba prawie każdy wstawiał go od razu do składu. Zobaczymy, czy to stała tendencja, czy, czy tylko na to pierwsze zgrupowanie Bednarek nie dojedzie. W jego miejsce niejako, no bo to środkowy obrońca, największe zaskoczenie z kolei, czyli, czyli Patryk Peda. No to jest chłopak, o którym się mówiło, że on może doczekać się debiutu w pierwszej reprezentacji, a jego szanse oczywiście bardzo wzrosły, kiedy kadrę przejął Michał Probierz, bo to był taki żołnierz Michała Probierza w reprezentacji młodzieżowej. Grał u niego praktycznie zawsze. Do tego poprzedni sezon Serie B, zwłaszcza za czasów trenera De Rossiego w Spal, bardzo udany. I warto pamiętać, że to już Fernando Santos, niewiele dobrego możemy o nim powiedzieć, ale Fernando Santos zaprosił Patryka Pedę na takie zgrupowanie w czerwcu, bo chciał mu się przyjrzeć, więc to jest na pewno niespodzianka, ale pewnie nie, nie sensacja. Poza tym jest kilku młodych zawodników, natomiast jak się spojrzy na tę kadrę troszkę inaczej, to znaczy pod kątem jedenastki, jaką może wystawić Michał Probierz, to może się okazać, że tak naprawdę poza Bednarkiem i nieobecnym wcale nie z powodu decyzji Michała Probierza Lewandowskim, to będą właściwie te same nazwiska, a więc Szymańscy i Zieliński w środku pola, a więc Kiwior na środku obrony, Kasz, Bereszyński, Szczęsny w bramce. Z przodu zobaczymy, kto zastąpi Lewego, więc słowa rewolucja ja bym nie używał jeszcze.
Kogo możemy zobaczyć z opaską kapitana?
No to jest pytanie, nie wiem, prawdę mówiąc, jaką Michał Probierz tutaj przyjmie strategię, czy będzie decydował reprezentacyjny staż, czy też pozwoli na przykład, żeby zespół wybrał, a może sam kogoś wskaże palcem. No, takim dosyć naturalnym kandydatem wydaje mi się Wojtek Szczęsny z uwagi na, na staż w tej kadrze. Jeśli nie, to pewnie, to pewnie Piotrek Zieliński, choć nie wiem, czy to akurat są te, te cechy, które, które kapitan powinien mieć. Gdybym miał dzisiaj strzelać, to, to, to pewnie powiedziałbym, że Szczęsny.